Czołem, szanowni. Jak zapewne wiecie, każdy obywatel ma swoje potrzeby. Ale każdy obywatel powinien wiedzieć, że niektóre z tych potrzeb w realizacji są tak drogie, że sam sobie obywatel z tym wszystkim nie pomoże i musimy się w państwo zorganizować, tak aby nasze podatki służyły potem do opłacania tych naszych bardzo drogich nierzadko potrzeb. Niektóre z nich są bardzo bliskie naszemu ciału, niektóre mniej. Te najbliższe to potrzeby związane z bezpieczeństwem, na przykład zdrowotnym. Wszyscy chcemy być zdrowi, ale wiemy, że jakaś droga procedura kardiologiczna to jest coś, z czym sobie nie poradzimy. Choć są takie momenty, w których państwo możemy w tym obszarze wyręczyć. Gdybyśmy mieli czekać pół roku na wizytę u kardiologa, no to wolimy tam już wysłupać te trzysta złotych z portfela i pójść prywatnie. Zostanie nam dostarczone coś, czego bardzo potrzebujemy. Poczucie bezpieczeństwa. Pan doktor nas przyjmie, przepisze, poradzi, doradzi, zaradzi. Są jednak takie obszary bezpieczeństwa, w których w ten sposób państwa nie będziemy w stanie nigdy wyręczyć. Mówię o bezpieczeństwie zewnętrznym, o naszych obawach przed wojną, przed sytuacją, w której wpadnie tutaj wróg, by nas zabić, zgwałcić naszą córkę, albo tam, nie wiem, ukraść nam szczególnie cenną kolekcję motyli. Różnie może być. W tych obszarach państwa nie wyręczymy. Nie kupimy sobie bowiem pistoletu czy karabinu wielokalibrowego, bo nie mamy pozwolenia na broń. Nie możemy zaminować dostępu do naszej posesji z tych samych powodów. Możemy sobie wykopać dziurę, zalać ją betonem i udawać, że to jest bunkier, a my to prepersi, ale to nie ma sensu. W tym miejscu musimy oprzeć się na państwie. Jak to powinno działać? Ano wybieramy rząd, rząd nominuje ministra obrony narodowej, ten sprawuje kontrolę nad generałami, którzy dowodzą znakomicie wyszkolonym wojskiem, które jest wyposażone w świetny sprzęt. Tak powinno wyglądać to idealnie. Jak jest? No u nas jest różnie. I to od całych lat. Wmawia nam się, że mamy w budowie największą armię lądową w Europie, że jesteśmy znakomicie wyposażani, bo to jest proces, który trwa, i że silna biało-czerwona da radę. Ale co jakiś czas rzeczywistość skrzeczy do nas jakimiś idiotyzmami, jakimiś bałwaństwami, które dowodzą tylko tego, że na czele struktur odpowiedzialnych za nasze bezpieczeństwo są po prostu całkowicie niekompetentni kolesie. I to trwa od całych lat. Pamiętacie pana Macierewicza? To jest koleś, który miał nie być ministrem obrony narodowej. Takie były bowiem ustalenia koalicyjne po kampanii dwa tysiące piętnastego roku. Ministrem miał zostać pan Gowin, ale został pan Macierewicz. Dlaczego? Przecież był skompromitowaną postacią, głównie w związku z idiotyzmami, które wygaduje na temat katastrofy smoleńskiej i w kampanii było to widać, bo go schowali. Nieważne. Kiedy do władzy doszła Zjednoczona Prawica, biało-czerwona drużyna, to przejechała Kijkiem po kratach, aby udowodnić wszystkim dookoła, że teraz mogą wszystko. Czy pan Macierewicz musiał zostać ministrem obrony narodowej? Nie musiał, ale mógł. Możemy wszystko. Nic tam nie zrobicie. Jeśli będzie taki nasz kaprys, to to będzie nasz minister. I zaczął się kontredans różnego rodzaju głupot tego pana. Zaczął od zerwania kontraktu na Caracale, samoloty, śmigłowce wielozadaniowe francuskiej produkcji. Były kiepskie? Nie były kiepskie, ale kontrakt podpisała opozycja. A nowa władza, dobra zmiana, postanowiła pokazać, że po opozycji nie chce tu nawet zapachu. Więc kontrakt dobry, niedobry, do kosza. Jednocześnie pan Macierewicz obiecywał, śmigłowce będą. Konferencji prasowej, podczas których to zapowiadano, było kilka, kilka pamiętam. Tam nawet modele pokazywano. Pan Macierewicz nam co jakiś czas mówił dokładnie gdzie, kiedy, jakie modele i w jakiej liczbie zostaną do jakich jednostek dostarczone. Konferencji było kilka, śmigłowców nie ma do dziś. Po drodze zdarzył się zbrojny, <laughs> zbrojny w końcu, bo uzbrojony w ślusarza najazd na natowskie centrum informacyjne. Pół biedy ślusarz. Wszystkiemu towarzyszył niejaki pan Misiewicz, protegowany pana Antoniego. Człowiek o tak głębokich kompetencjach, że polscy oficerowie, jak wam panowie nie wstyd do dziś, bili mu w dach i tytułowali go panem ministrem. To się wszystko skończyło wizerunkową katastrofą, ponieważ pan prokurator w końcu musiał się zająć panem Misiewiczem, gdyż się okazało, że tam na linii Misiewicz, Polska Grupa Zbrojeniowa, coś jest nie halo. Ale tak czy inaczej przez całe miesiące musieliśmy znosić i przyglądać się, jak to indywiduum szarogęsi się i rządzi w ministerstwie, aż przykro było patrzeć, pod pełnymi i całkowitymi auspicjami pana ministra Macierewicza. Ta epoka szczęśliwie się skończyła. Zaczęła się epoka pana Błaszczaka. Pierwotnie święty spokój, ale znów zaczęły się pokazywać jakieś incydenty, które pokazywały nam wszystkim dookoła, że znów trafiamy na umiarkowanie kompetentnych ludzi. Najpierw spadła rakieta w Przewodowie, uzbrojona, ukraińska. No, kontekst wojny był tu bardzo wyraźny. Gdyby nie wojna, rakieta by nie spadła. Ale niestety zginęło dwóch Polaków. Histeria, panika, całkowita informacyjna degrengolada potem była widoczna gołym okiem. Nikt nie wiedział, jak skonstruować, jak wydalić siebie i zaprezentować komunikat, który będzie czytelny, ale przede wszystkim bezpieczny politycznie, bo to było zawsze najważniejsze. Ta panika była tak głęboka, że myśmy się o całej sprawie dowiedzieli od służb amerykańskich, a nie polskich. Potem spadła kolejna rakieta, tym razem nieuzbrojona, z betonową głowicą, gdzieś pod Bydgoszczą, ale powód pewnej paniki był ten sam. Utrzymajmy to w tajemnicy, bo politycznie nie wiadomo, czy nam to nie zaszkodzi. Udowodnijmy Polakom, że nic się nie stało. Nie ma sprawy. No niestety stało się, bo ktoś przypadkiem ten złom znalazł i trzeba się było tłumaczyć.
Urok większości parlamentarnej na tym jednak polega, że tworzy tam bardzo przyjazne środowisko dla pana Błaszczaka i z całą pewnością nic mu nie grozi. Ale sygnał do nas wszystkich poszedł czytelny. Słyszałem potem całą masę skretyniałych tłumaczeń, że przecież to była tylko betonowa głowica. Panie i panowie, gdyby tam była głowica trotylowa albo nawet atomowa, bylibyście wobec niej tak samo bezradni. Na szczęście głowica spadła w las, a nie w osiedle mieszkaniowe. I to cała prawda o waszych kompetencjach w tej sprawie. Onegdaj słyszymy, że nad Polską, a raczej w polskiej przestrzeni powietrznej rozpychają się białoruskie śmigłowce. I to jak chcą. Polskie radary ich nie wychwytują, a to jest wystarczający powód, aby wojsko uznało, nie było sprawy. No niestety była, bo cywili je widzieli, widzieli prawie twarze pilotów, bo maszyny latały na trzydziestu metrach, robiły co chciały i sobie poleciały z powrotem. Czy mogło być inaczej? No nawet powinno było być inaczej. Ale to nam najlepiej tłumaczy pan Kaczyński. On nam mówi, prowokacja, będzie ich więcej. Zdarzają się bardzo często. Przecież wrogie maszyny wlatują w przestrzeń powietrzną państw NATO i są przepędzane. Nikt do nich nie strzela. <laughs> No tak, panie premierze, tylko wyście nikogo nie przepędzili, boście nawet nie wiedzieli, że wleciały. I boję się, że może być kilka kolejnych przypadków, kiedy też nie będziecie wiedzieli i być może cywile wam powiedzą albo wam nie powiedzą. Powód, dla którego mamy pana Błaszczaka cenić, to to, że robi zakupy. Wydaje dziesiątki miliardów dolarów naszych pieniędzy na zakup sprzętu bojowego. Różnego. Głównie koreańskiego i amerykańskiego. Wszystko to oczywiście świetnie wygląda, ale na defiladach. Jak będzie działało, nie wiemy, bo na razie musimy za to zapłacić i znaleźć na to pieniądze. Tymczasem środki potrzebne na te zakupy wyście wyrzucili poza budżet, tak byśmy nawet nie wiedzieli, ile potrzeba. Ba, o tym, że wydano dziesiątki miliardów złotych w kolejnym kredycie zaciągniętym u Koreańczyków, my się dowiadujemy z koreańskiej prasy, a nie od was. Wstydzicie się tego? Czy wolelibyście, abyśmy o tym nie wiedzieli? Panie ministrze, zaciągnąć kredyt, który nie pan będzie spłacał i kupić za to sprzęt potrafi każdy kretyn. To nie jest żadna polityka. To nie są żadne wybitne umiejętności. Wybitna umiejętność w tej sytuacji polegałaby na tym, żeby pan nas ochronił przed tymi codziennościami, które nam się zdarzają coraz częściej. Mówi nam pan, że kupił pan czołgi, baterie, artylerię i samoloty, a nam na łeb spadają ruskie rakiety, a białoruskie śmigłowce panoszą się nad naszymi lasami jak chcą, a wy nawet o tym nie wiecie. Oczekujecie, że dzięki tej wiedzy o zakupach będziemy oddychali spokojnie, bezpiecznie o nasze dzieci, tymczasem nie potraficie nam zapewnić najbardziej elementarnych składników tego bezpieczeństwa. Kupcie sobie procę zamiast tych czołgów, to może będziecie w stanie sięgnąć na trzydziestu metrach ten helikopter i może w ten sposób go przestraszycie. Bo na razie obawiam się, że jak będą chcieli jeszcze raz przylecieć, to przylecą. Wasze radary ciągle ich nie będą wykrywały. A to jest ważne dlatego, że na wschodzie coraz głośniej grzmi. Tyle warta jest wasza opieka nad naszym bezpieczeństwem. Tyle nam go potraficie zapewnić. Dzięki, że wpadliście, panie i panowie. Podajcie dalej, jeśli można prosić. I szerokości.